No, zamierzam rzucić picie, ale tak od nowego roku, na koniec karnawału, od Wielkiego Postu zacznę, od urodzin żony, od rocznicy naszego ślubu, może od daty naszego poznania, może, może, może od wakacji, może od Wielkanocy zacznę. No właśnie. Rzucać picie to tylko dzisiaj, nie? Zaraz, teraz, już natychmiast, od razu, w tym momencie. Jak chcesz nie pić, to natychmiast. Natychmiast. Zaczynam od tego, że po pierwsze już nie biorę następnego i natychmiast szukam sobie w wuja Google, wpisuję meetingi anonimowych alkoholików w Poznaniu, jeśli jesteś z Poznania. Wyświetla ci się lista, gdzie są, pod jakim adresem, w jakie dni, o jakich godzinach i iść najlepiej jeszcze dzisiaj, od razu. I tak właśnie się zdrowieje. Tak zaczyna się historia ze zdrowieniem. Dzisiaj, zaraz, od razu, teraz, natychmiast. W A A tuż za rogiem, już dzisiaj, za darmo. Za darmo, dostępne od razu. A te wszystkie odkładania od Nowego Roku, od urodzin żony, od tysiąca innych okoliczności, które w tym momencie nawet do głowy mi nie przychodzą i nawet nie ma sensu ich wymieniać, to jest nic innego jak przyzwalanie sobie na picie w dzień dzisiejszy, jutrzejszy. To jest poprawianie sobie komfortu picia na chwilę obecną. Skoro zdaję sobie sprawę z tego, że powinienem, powinienem no, przestać pić i już sobie zastanawiam się nad tym i zaczynam sobie wyznaczać termin, znaczy zdaję sobie sprawę z tego, że no już jest problem, nie? Ale póki co odkładam ten termin tylko po to, abym zupełnie legalnie, w pełnym usprawiedliwieniu, sam przed sobą i przed innymi, mógł centralnie się napić jeszcze, nie? Dzisiaj, jutro, pojutrze. Od poniedziałku nie będę pił. Albo od przyszłego. O, najlepiej od przyszłego, bo to akurat będzie koniec miesiąca, to super. No to teraz to jeszcze dzisiaj mogę w palnik, jutro, pojutrze, po pracy jeszcze ten. Powiem weekend i od poniedziałku już nic. I tak naprawdę nie ma to nic wspólnego z rzuceniem picia, ponieważ kiedy ten okres przyjdzie, To znowu wymyślimy nowy powód, znowu ktoś nas zrani, znowu poczujemy się nieswojo, znowu ktoś nas upokorzy, będziemy nieszczęśliwi, znowu ktoś nas zdenerwuje bardzo, jakieś niepowodzenie w pracy będzie, że naprawdę wola była, ale no na trzeźwo życie jest nie do przyjęcia i znajdzie się jakiś powód, żeby oczywiście ten termin znowu przełożyć i tak na wieczne nigdy, nie? Tak naprawdę chcę, żebyś to zrozumiał, bo do ciebie mówię, alkoholiku, który zdajesz sobie sprawę z tego, że jest problem, nie? Żebyś uświadomił sobie również z mechanizmów obronnych alkoholu. Alkohol to taki wróg podstępny i przebiegły i oszuka twoją podświadomość, twoja podświadomość właściwie sama ciebie oszuka, nie? Wymyślisz wszystkie możliwe sposoby, że no tak naprawdę to ja powinienem i przestanę, bo ja przestanę, nie? Bo ty jak sobie robisz takie postanowienie, jak mnie posłuchasz, to tak w sobie poszukaj, czy ja nie mam racji, bo jak wiesz, no wiadomo, że żonie się nie przyznasz, ani nikomu innemu, ani nawet na tutaj na, na filmiku możesz mi zrobić słaby komentarz, bo, bo, bo pff, przecież tak nie jest, ale jak sobie tak poszukasz, to właśnie tak jest, nie? Wyznaczasz sobie termin na kiedyś, żeby teraz móc się zupełnie legalnie jeszcze napić. Przy czym sam święcie wierzysz, wyznaczając ten termin, że właśnie tak będzie, że wtedy nie pić będę, nie? Ale już przerabiałem to tyle razy w moim życiu. Doświadczenie skąd się bierze? No, doświadczenie się bierze z popełnianych błędów, nie? I po co ja to w ogóle wszystko robię? I po co ja to wszystko mówię? Nie mówię tego tutaj po to, żeby ciebie denerwować, żeby, żeby się komuś sprzeciwiać, żeby wytykać komuś błędy. Ja opowiadam o doświadczeniach i niech mi ktoś nie mówi, wiele osób pisze, o, nie oceniaj wszystkich jedną miarą, nie wszyscy są tacy jak ty. Wszyscy są tacy, wszyscy alkoholicy są po jednych pieniądzach, nie? Wszyscy w tych mechanizmach obracają się odtąd dotąd dokładnie takich samych. W zakłamaniach, w oszukiwaniach, w obronie alkoholizmu. Ten paradoks taki całkowity, żeby w obronie swojego picia rzucić picie nawet na pewien okres czasu, żeby tylko wszystkim innym pokazać, że pff, nie chcę, to nie piję przez miesiąc. Sobie udowodnię, nie piłem miesiąc, nie mam problemu z alkoholem, a to wszystko jest po to, żeby móc się potem dobrze nagrodzić, nie? Temat rzeka. Zawsze powiadam to w kółko, wkręcam, że alkoholu nie mierzy się tym, ile piję, kiedy piję, jak często piję, ile wypija, gdzie, co da. Tu. Tu, jeżeli alkohol siedzi w głowie cały czas, cały czas siedzi w bańce, że dobra, teraz nie będę pił, ale spalam się i myślę i odliczam dni, odliczam godziny, kiedy w końcu minie ten miesiąc, czy te pół roku, które sobie obiecaliśmy i, i już nie mogę doczekać się. To jest właśnie alkoholizm, no.
Dlatego, przyjacielu drogi, jeżeli chcesz nie pić, tak naprawdę z serca, od razu za ciosem, natychmiast, od dzisiaj, od teraz, w tym momencie, odstawiam, już nie wypijam tego ostatniego łyka, wylewam, patrzę, gdzie mają meetingi, idę dzisiaj, jest niedziela, na pewno są, na pewno nawet moja grupa dzisiaj ma meeting online, wieczorkiem, może dołączyć, zacząć trzeźwieć, zdrowieć i wszystkiego dobrego Ci życzę właśnie trzeźwości, w drodze do trzeźwości. Podkreślam, nie każdy, kto pije, jest alkoholikiem i kogo to nie dotyczy, nie musi się uzewnętrzniać. Jak komuś dobrze jest z piciem i uważa, że jemu to jest w porządku, to życzę smacznego i naprawdę nie mam z tym żadnego problemu. Wszystkiego dobrego przy tej niedzieli Wam życzę, powodzenia z Panem Bogiem. Trzeźwych dwudziestu czterech godzin. Pozdrawiam.